Mam przed sobą elegię o jesieni. Głowę, która siwieje, a świeci jak świecznik, kiedy srebrne pasemka wiatrów przefruwają, niosę po dniach uliczek, jaskółki nadrzeczne świergocą, to mało, idźże. Tak chodzić, tak oglądać sceny, sny, festyny, roztrzaskane szybki synagog, płomień połykający grube statków liny, płomień miłości, nagość. Tak wysłuchiwać ryku głodnych ludów, a to jest inny głos niż ludzi głodnych płacz. Zniża się wieczór świata tego, nozdrza wietrzą czerwony udój z potopu gorącego, zapytamy się wzajem, kto zacz. Rozmnożony cudownie na wszystkich nas, będę strzelał do siebie i marł wielokrotnie, jak gdybym z pługiem do bruzdy przywarł. Ja przy foliałach jurysta, zakrztuszony wołaniem gaz, ja śpiąca pośród jaskrów i dziecko w żywej pochodni, i bombą trafiony w stalach, i powieszony podpalacz, ja czarny krzyżyk na listach, o żniwa, żniwa huku i blasku, blasków. Czy zdąży kręta rzeka z braterskiej krwi odrdzawieć, nim się kolumny stolic znów podźwigną nade mną? Są światła, które można zobaczyć tylko o zachodzie słońca, i niespodzianki czekające za zakrętem na następnym podejściu. Bracie, siostro, obudź w sobie poczucie przygody tej jesieni. Podróżuj po świecie. Góry przygód znaczą wiele więcej niż tylko środowisko naturalne ziemi. To krajobraz, to dom. Wspomniana elegia została zapisana przez Józefa Czechowicza w czasie kampanii wrześniowej 1939 roku, kiedy hitlerowcy już dochodzili do Lublina. Tam mieszkał. Jesień rozpościera się przed nami. Powolne godziny gasną, z chwil na chwilę słabnie. To gałąź zanurzona w jesieni. Sunę po niej milimetry smutku, męcząca, uparta praca. Odliczam sekundy do dnia, strząsam liście z gałęzi. A jak nazwałem jesień? Wielkim, głębokim westchnieniem, moim ludzkim, podniesionym z chłodnego dna jeziora. Przez okno zanurzam dłonie w dnie jeziora jesieni. Przechodzi po nich dreszcz, kropi deszcz, wstrząsa liście i chwile.
Najmilsi jesienią zobaczmy Izrael, serce Ziemi Świętej, Jezioro Galilejskie. Szepcze opowieści o wierze, nadziei i dawnych podróżach. Tam, gdzie stąpał po ziemi nasz Pan i Mistrz Jezus Chrystus. Natura jest wolna, wdzięczność jest wolna, śpiew ptaków jest wolny, spacer jest wolny, głęboki oddech jest wolny, uśmiech nieznajomego jest wolny, komplement jest wolny, rozmowa z ukochaną osobą nic nie kosztuje, bycie dla siebie dobrym jest nic nie kosztuje, oglądanie zachodów słońca nic nie kosztuje, wiele rzeczy, które redukują stres, też nic nie kosztuje. Skorzystaj z tego. Bo kiedy umrzesz, Chrystus powie: pokaż mi swoje ręce, czy są ranne od dawania, pokaż mi swoje stopy, czy zostały użyte do służby, pokaż mi swoje serce, czy zostawiłeś tam dla mnie miejsce. Nie żyję już własnym życiem, żyję w pamięci kogoś, kto odszedł. Zakochaj się w kimś, kto cię pragnie, kto na ciebie czeka, kto rozumie cię nawet w smutku, w kimś, kto ci pomaga i cię prowadzi, w kimś, kto jest twoim wsparciem, twoją pomocą. Zakochaj się w kimś, kto rozmawia z tobą po kłótni. Zakochaj się w kimś, kto tęskni za tobą i chce być z tobą. Nie zakochaj się tylko w ciele lub twarzy, ani w idei bycia zakochanym. Nienawiść nigdy nie buduje, tylko niszczy. Inspiruje nas do wyboru zrozumienia zamiast gniewu, współczucia zamiast osądu, miłości zamiast podziału. Nienawiść może wznosić mury, ale jej mądrość pokazuje nam, że mosty buduje się przez empatię, życzliwość i odwagę. Nieśmy w sercach autentyczne przesłanie, siejąc ziarna pokoju, pielęgnując je łagodnymi uczynkami, pozwalając, by nasze działania świeciły jak latarnie oświetlające drogę do harmonii. Gdzie nienawiść dzieli, miłość łączy, bądźmy mostem. Starzenie się nie jest dla mięczaków. Pewnego dnia budzisz się, a młodość po cichu przemija, ale nie odeszła z pustymi rękami. Zabrała twoje niepewności, twój pośpiech, by zadowolić innych, twój strach przed tym, że nie jesteś wystarczająco dobry, a w zamian zostawiła coś lepszego, wolniejsze tempo, pewniejszy krok, mądrość, by pożegnać się bez strachu, łaskę, by doceniać tych, którzy zostają, odwagę, by być sobą, by bez wyrzutów sumienia. Starzenie się to nie strata, to odpuszczanie, to nauka akceptacji, uwalniania, by w końcu zobaczyć. Piękno było nowsze tylko w lustrze. Zawsze żyło w waszych historiach, bliznach, sile. Starzenie się to dar, noś je z godnością. A zdrowa miłość to nie uczucie, które ci się przytrafia, to wybór, którego dokonujesz na każdym kroku. Wybierz cierpliwość, gdy inni są powolni. Wybierz życzliwość, gdy są zestresowani. Wybierz słuchanie, gdy potrzebują się wygadać. Wybierz pozostanie, gdy zrobi się ciężko, motyle zwiędą, iskra czasami przygaśnie, życie wystawi cię na próbę, ale wybieranie siebie nawzajem To buduje coś niezniszczalnego. Życie to czasownik, rób to codziennie. Wszyscy jesteśmy stworzeni do latania. Chociaż człowiek musi czuć z kimś, myśleć z kimś, rozmawiać z kimś, aby wiedzieć, że istnieje. Na tym świecie nic nie można zyskać bez utraty czegoś. Nawet niebo żąda twojej śmierci, kiedy robisz coś szlachetnego i pięknego, a nikt tego nie zauważa. Nie smuć się. Słońce każdego poranka jest pięknym widowiskiem, a większość słuchaczy wciąż śpi. Szukaj w swoich naukach tego, co obraża twoją duszę i odrzucaj to. Odrzucaj to, co obraża twoją duszę. Na koniec mój święty Pio z Pietrelciny, który mawiał: kiedy umrę, poproszę Pana, aby pozwolił mi stanąć na progu nieba i nie wejdę, dopóki nie wejdzie ostatnie z moich duchowych dzieci. Stało się to 23 września 1968 roku. Synu, czuję się tak źle. Przyszedł do celi ojca Pio braciszek, by go wspierać. Rozpaczliwie potrzebuję twoich modlitw, aby Pan przyszedł i wkrótce mnie zabrał. Odpowiedź braciszka: nie, ojcze, nadal cię tu potrzebujemy. Czy nie sądzisz, że po śmierci będę mógł dla ciebie zrobić jeszcze więcej? Po śmierci będę robił więcej hałasu niż za życia. Taka była ostatnia rozmowa z ojcem Pio.